Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zanim sobie przejdziemy do naszych dzisiejszych rozważań na temat tam wpisu pani Madzi i dyskusji, jaka się tam rozwinęła na temat tego, że pani Madzia napisała, że Kościół katolicki zamyka ludziom usta. Taka jest prawda, takie są fakty. Zanim sobie do tego przejdziemy, no to tradycyjnie, praktycznie trzeba znów zwrócić uwagę na bezsilność protestantów, prawda, i wolnomyślicieli, bo jakoś nie potrafią sobie tutaj poradzić właśnie z tym, że są wolnomyślicielami, że oni też wierzą w ludzkie wymysły, tak? Wieszają, że tak powiem, psy na Kościele katolickim, na katolikach, że wierzą w ludzkie wymysły, podczas gdy oni sami wierzą w boską prawdę, czy właśnie no, wierzą w Słowo Boże. Oczywiście uznajemy Słowo Boże za boską prawdę, boskie Słowo, tak, ale święty Piotr przestrzega, że może być interpretowane ku zgubie. Drugi list świętego Piotra, rozdział 3, tak? Prawda? A więc to słowo prawdy, które ma moc zbawić nasze dusze, może się jednak okazać, jeśli jest źle interpretowane, wyginane i przerabiane, może być interpretowane na własną zgubę i to jest przestroga. Tak? I o tyle, o ile w Kościele jest rzymskokatolickim jest niezawodna wykładnia nauki, prawda? O tyle w protestantyzmie, co jest tą niezawodną wykładnią nauki? No, pokazuje nam tutaj doświadczenie i wystarczy spojrzeć na protestantyzm, tam wykładnią nauki jest ludzki rozum, czyli nie jest to biblijne, prawda, bo w Piśmie Świętym nie ma wierzących, którzy polegają na własnym rozumie. No i oczywiście kwestia czyśćca też, tam pan Glinka dalej pisze o kontekstach, tam się, prawda, rozwodził nad tym, co ja powiedziałem, że Słowo Boże trzeba też czytać, prawda, i zastanawiać się nad poszczególnymi zdaniami. No i oczywiście esej na pół kilometra o kontekstach i tak dalej. Oczywiście konteksty są ważne, ale ważne też są pewne wyrażenia i zwroty, tak? I ten zwrot, o którym pisze święty Paweł, sam wprawdzie ocaleje jakby przez ogień, odnosi nas do konkretnej rzeczywistości. I tutaj kontekst wcześniejszy czy późniejszy absolutnie nie zmienia faktu, że święty Paweł pisze o ocaleniu jakby przez ogień, o ocaleniu tych, którzy budowali na Chrystusie jakby przez ogień, tak? Podobnie o więzieniu, o spłacie ostatniego grosza też Pan Glinka no, nie potrafi sobie z tym poradzić, zresztą jak cały protestantyzm. Komentuje tutaj o właśnie kontekst, bo Chrystus mówi o pojednaniu. Oczywiście, my bardzo dobrze o tym wiemy, rzymscy katolicy bardzo dobrze o tym wiedzą, tylko, panie Glinka, Chrystus w Ewangelii Świętego Mateusza puentuje, podobnie uczyni wam Ojciec Niebieski, który jest w niebie. A więc o ile niespłacenie długów, prawda, nieuregulowanie stosunków z bliźnim faktycznie, jak Chrystus przedstawia nam to w przypowieściach, może skończyć się więzieniem w wymiarze ludzkim, to jednak Chrystus na tym nie kończy, panie Glinka, tylko puentuje, podobnie uczyni wam Ojciec nasz niebieski. A więc tak, jeżeli jakiś dłużnik ziemski, któremu jestem dłużny, tak, jakąś sprawiedliwość i nie wypełnię tego, no to może mnie pociągnąć do fizycznego, materialnego sądu na tym świecie, gdzie przez fizycznego sędziego zostanę skazany na fizyczne więzienie na lat 5, tak? I będę w fizycznym ziemskim więzieniu. I oczywiście Chrystus mówi o tym, mówi o pojednaniu i o regulowaniu stosunków między ludźmi, prawda? Ale puentuje, panie Glinka, i chyba pan o tym zapomniał, podobnie uczyni wam Ojciec wasz niebieski, tak? A więc czy Ojciec nasz niebieski będzie nas tutaj wydawał na ziemski sąd? Do ziemskiego sędziego pójdziemy na ziemski sąd, dostaniemy 5 lat ziemskiego więzienia? Nie. Chrystus, puentując to, podobnie uczyni wam Ojciec wasz niebieski, odnosi nas do relacji ja i Bóg, a nie relacja ja i bliźni. Chrystus na przykładzie właśnie pojednania, na tej relacji z bliźnim, przedstawił to, co myśmy, tą podstawę, jaką my też winniśmy mieć względem Boga, czyli regulować, można powiedzieć, nasze braki względem Boga, tak? Jeśli nie, to Bóg nas wyda na więzienie i tam faktycznie będziemy spłacać wszystkie długi. Tak, to jest czyściec, spłata wszystkich długów, wszystkich właśnie zaciągniętych, że tak powiem, bankowo kredytów względem Boga będziemy spłacać. Tak? No właśnie, a to już nie jest rzeczywistość ziemska, fizyczna, materialna tutaj z tego fizycznego świata, tylko już duchowa, bo Bóg nie zamknie mnie na Alei Szucha na 5 lat. I Bóg nie będzie mi nakazywał wpłacać na jego bankowe konto w banku PKO 500 tysięcy złotych, 680 groszy. Tak, 580 tysięcy 786 i 63 grosze. Nie, Bóg mi nie będzie tego kazał wpłacać. Tutaj na fizyczne konto w fizycznym banku ziemskim w PKO albo w PKO SA. Prawda? Więc no, przerasta was, drodzy protestanci, Słowo Boże, przerasta was wszystko. No ale dobrze, powróćmy sobie do naszego głównego tematu, a mianowicie o kwestii zamykania ust. No, pani Madzia powiedziała, że Kościół KRK zamyka nam usta i to jest fakt. I można się z tym zgodzić, ja się z tym zgadzam i to jest prawda. Dlaczego? Otóż dlatego, ponieważ to, co zdefiniuje Kościół, zamyka wszelkie dyskusje. A więc Kościół rzymskokatolicki, mający władzę nauczania, władzę właśnie głoszenia i wyjaśniania i nauczania Ewangelii i Ducha Świętego, tak, który prowadzi Kościół do pełni prawdy, to jest Ewangelia Świętego Jana, jak na przykład ogłosił dogmat o boskim macierzyństwie Maryi, to nie podlega to już żadnej dyskusji. A może jest Matką Boga, a może nie, albo tak jest, że nie jest, bo nie jest, ale w tym niebyciu jednak jest. Po prostu koniec. Zostało zdefiniowane, ogłoszone i tak trzeba wierzyć. Kościół, ogłaszając dogmat, precyzując pewne rzeczy odnośnie wiary i obyczajów, wiary i moralności, ogłaszając do powszechnej wiary w Kościele jako prawdę uniwersalną, zamyka usta wszelkim spekulacjom, jakie miały i mogłyby mieć miejsca przed wyjaśnianiem i otwartym zadeklarowaniem pewnych rzeczy, tak? A więc chociażby przykład, o ile dzisiaj, znaczy teraz trwa dyskusja i to już od lat o ogłoszeniu nowego dogmatu o pośrednictwie łask Matki Bożej, tak? I o ile teraz trwają dyskusje za i przeciw i Kościół zgłębia tą tajemnicę, mimo to, że już od ojców Kościoła można znaleźć właśnie przesłanki, że przez Maryję się otrzymuje łaski, ale właśnie kiedy Kościół, załóżmy, w przyszłym roku ogłosi ten dogmat, załóżmy, ja nie mam żadnych przesłanek, czy ogłosi, czy nie, ale to przykładowo, po prostu wszystkie spekulacje za i przeciw i rozważania zostaną zamknięte. Roma locuta causa finita, Rzym przemówił, sprawa zakończona. Tak? A więc jasne, otwarte sprecyzowanie dogmatów, Podanie pewnych nauk odnośnie moralności, tak, zamyka usta po prostu nam wierzącym. Tak jest i koniec, nie ma dyskusji. Czy jest, czy nie ma, czy powinno, czy nie powinno, albo 50-50, jakieś takie, nie ma. Oczywiście są tacy, którzy próbują rozwadniać, omijać pewne przepisy, co nie zmienia faktu, że raz ogłoszone tak zostało, nie? Kwestia aborcji, prawda? I są może i tacy, którzy tam patrzą półokiem na tą kwestię, a prawa kobiety, a to i siam, to koniec. Nauka została ogłoszona, prawda? I jest jasne stanowisko Kościoła w wielu kwestiach, tak? A więc można powiedzieć, że w pewnym sensie Kościół zamyka usta, tak? Jeżeli ktoś jest praktykującym katolikiem i wierzącym, to co Kościół powiedział, koniec. Nie ma jakichś tam ciumciu ciumciu. Natomiast czym jest protestantyzm? Albo jeszcze właśnie dlatego, że w Kościele jest, jak pisze święty Paweł do Tytusa, niezawodna wykładnia nauki. Niezawodna to znaczy, że jest nieomylna, niezawodna to znaczy, że nie może zawieść, niezawodna to znaczy, że jest pewna. Niezawodna, niezawodna wykładnia nauki. Tak? A więc jeśli ta niezawodna wykładnia nauki coś ogłosi, koniec. Przykład tutaj możemy znaleźć, chociażby już w tym fragmencie, który niejednokrotnie tutaj był cytowany, z 15 rozdziału pierwszego listu do Koryntian, od pierwszego do piątego wersetu, kiedy święty Paweł uczy Koryntian, że będziecie zbawieni przez Ewangelię, warunek, jeśli ją zachowacie, punkt A i punkt B, tak jak wam rozkazałem. Czy takie postawienie sprawy Koryntianom, że święty Paweł ogłosił im Ewangelię i następnie im mówi, macie ją zachować tak, jak ja wam powiedziałem, tak, jak ja wam rozkazałem. Czy tu jest miejsce na jakieś spekulacje, miejsce na jakieś własne wymysły? Nie. Nie, absolutnie nie. Nie ma. Nie ma pola do popisu tutaj. Pola do popisu, które u protestantów ma niezliczone tysiące hektarów. Tak, bo tam każdy może być protestantem. Choć za chwilę sobie powiemy tutaj dwa słowa i wskażemy sobie też na hipokryzję protestantyzmu. Ale właśnie czy drugi rozdział listu do Hebrajczyków, że musimy się starać, to może sobie to odnajdziemy.
Starać się zachowywać z największą pilnością to, cośmy słyszeli, nie? Dlatego jest konieczne, to jest 2.1 Hebrajczyków, dlatego jest konieczne, abyśmy z jak największą pilnością zwracali uwagę na to, cośmy słyszeli, tak? Abyśmy przypadkowo nie zeszli na bezdroża. A więc mamy zwracać uwagę na to, cośmy słyszeli. Protestantyzm zwraca uwagę na to, co nie usłyszał, tylko na to, co wymyślił. Ewentualnie na to, co sam stworzył na bazie właśnie matematycznej. To, co sam wymyślił, plus to, co usłyszał, równa się wymyślono usłyszana prawda, co jest fałszem, tak? Bo nawet to, co usłyszał, też jest często fałszem. I wielu protestantów właśnie tak funkcjonuje. To, co sobie wymyślił, zgadza się z pewnymi pojęciami, które usłyszał u niektórych pastorów, a więc to, co sobie wymyślił, plus to, co tam usłyszał od kogoś, równa się jego osobista wiara, która jest prawdą prawdziwą, ale może się mylić, tak? Czyli bądź po prostu tak jak wolni chrześcijanie, czyli ci sekciarze, którzy się tam mnożą, sami sobie kompletnie coś stworzą od podstaw, wymyślą, zaczynają to głosić, otwierają kościół i mamy HWE Bielsko, HWE Kraków, HWE tam innych, prawa, Szczecin, nie? I co to jest? I co to jest? Poza tym zobaczmy tutaj tą hipokryzję protestancką. Kościół rzymskokatolicki zamyka usta. Tak? No tak, ogłosił prawdę i koniec, nie ma dyskusji. A czy protestantyzm nie zamyka usta, wciskając wszystkim 5 sola? Tak, tak, tak i tak, nie? Czy można być protestantem, nie wierząc w 5 sola? No chyba nie. Znaczy, wiadomo, że można, bo ten, kto tam będzie wierzył w 3 sola, albo w 4 sola, albo w 5 sola, tylko po swojemu, dalej będzie protestant. Grunt, że nie jest katol, nie? Ale dalej będzie protestant, jakiś półreformowany, albo hiperreformowany, albo hiperniereformowany. Zawsze w protestantyzmie dla takich nowinkarzy znajdzie się jakaś gałąź. Zawsze. Ewentualnie może być na tyle rewolucyjny, że stworzy jakąś nową gałąź, nie? Bo już jest tyle gałęzi, że każdy z tym, co wymyśli, znajdzie sobie jakąś szparę, prawda, jakąś przestrzeń w tych krzakach protestanckich, które się rozrastają, albo właśnie jak będzie jakiś geniusz na poziomie Kalwina stworzy, tak jak Kalwin stworzył kalwinizm, to ten może stworzyć w ogóle jakąś odrębną teologię hiperreformowaną, prawda? I koniec, nie? I za 200 lat ktoś się tam będzie powoływał na jakiegoś, prawda, Rocha Kowalskiego, który tam w 2022 roku założył hiperreformowaną teologię, prawda, rochową, nie? No, tak może być, bo przecież ta teologie protestanckie to są albo kalwińskie, albo Zwinglego, albo luterskie, albo Parhana, albo tamtych innych wszystkich, nie? Ellen White, prawda, i tak dalej. Więc wszystko ludzkie jest, prawda. Więc to, że protestantyzm tak postrzega Kościół, że zamyka usta, to właśnie pokazuje to, że protestantyzm to jest nieskończące się pole na samosiejki. Że każdy wygadany może znaleźć tam miejsce, w katolicyzmie nie. I Bogu Najwyższemu dzięki, że nie ma w katolicyzmie takiego dziadostwa, jakie jest u protestantów. Tylko wierzysz albo nie wierzysz. Mało z tego, wierzysz tak, jak usłyszałeś, albo nie wierzysz. Krótka piłka. Albo się zgadzasz z tym, co usłyszałeś, albo odstrzał. Krótka piłka, nie ma 50-50. A w protestantyzmie nie zgodzisz się z jednym pastorem, pójdziesz do drugiego, drugi się zgodzi z tobą, albo ty z nim, albo jak się zaczniesz nie zgadzać, to sobie pójdziesz do trzeciego, ewentualnie sobie założysz swoją sektę i dalej jesteś bratem w wierze, nieutracalnie zbawionym i tak dalej, nie? No. A już nieważne, że się tam 10 tysięcy pastorów z tobą nie zgadza, grunt, że nie jesteś katol, nie? O, i to jest ten mianownik, ta wspólna cecha wszystkich denominacji, sekt protestanckich, okołoprotestanckich, prawda? Grunt to być antykatolem, nie? O, a w co wierzysz, gdzie należysz, jak wierzysz, kogo słuchasz, z kim się zgadzasz, to już nie ma najmniejszego znaczenia. Masz Ducha Świętego, On cię prowadzi, solo Christi, prawda, żadnego kościoła, żadnych pośredników, żadnych biskupów, żadnych tego. Nie, samemu tak, tylko że nigdzie w Piśmie Świętym czegoś takiego nie ma. W Piśmie Świętym nie ma miejsca na wolnomyślicielstwo. Pokażcie mi Że do świętego Pawła, Jana, Piotra, Jakuba, czy do jakiegoś innego apostoła przychodzi jakiś właśnie protestancki filozof, głosi swoje bracie, wierzę, chodź, zbawiony jesteś i tak dalej. Bardzo dobrze myślisz, zgadzam się z tobą, czy nie zgadzam, grunt, że klepną tam formułkę i już. Pokażcie mi coś takiego. No nie pokażecie mi, a przecież to jest protestantyzm. No właśnie, więc zamykanie ust. Tak, Kościół definiując pewne rzeczy, ogłaszając oficjalnie, zamyka usta w pewnym sensie. Czyli wierzysz albo nie wierzysz. Wierzysz tak, jak prezentujemy, albo nie wierzysz. I na Soborze Trydenckim, kiedy właśnie się zebrał, wiele takich jest orzeczeń, że jeśli nie wierzysz tak, jak tu jest sprecyzowane, czyli lafirujesz tam trochę z tymi lutrami, jesteś wyklęty i koniec. Albo wóz, albo przewóz, na wozie albo pod wozem. I Bogu Najwyższemu dzięki, że ta niezawodna wykładnia nauki istnieje, że Bóg tak stworzył Kościół, który w sposób niezawodny mnie prowadzi przez wykładnię nauki. A nie, że skazuje mnie na jakieś wolnomyślicielstwo, na plątanie się po sektach i błądzenie jak owca po cierniach. A protestantyzm nie ma żadnej wykładni. Tam wykładnią jest każdy protestant dla siebie samego, ewentualnie tam po części większej lub mniejszej pastor. O. Większej lub mniejszej, bo albo się zgadza, albo nie, mniej lub więcej, nie, to se pójdzie gdzie indziej, nie? O. No właśnie, a pastor coraz to inaczej gada. Tu słuchaliśmy pastora Lewandowskiego 40 minut, prawda, i dwa razy otwarcie odsłuchiwaliśmy, jak przeczy samemu sobie. No bo to jest protestantyzm. No właśnie, wygadany, wyszczekany, prawda, z nieograniczonymi możliwościami wypowiedzi. I Bogu dzięki, że takiego dziadostwa nie ma w Kościele rzymskokatolickim, jedynie prawdziwym Chrystusowym Kościele. Pozdrawiam.